Może to być tak, że wiesz, laczki będą znakiem rozpoznawczym.
<laughs> Spadaj, kurwa.
No zajebiście w laczkach, nie? Co, buty, buty mam ci pożyczyć?
Tak. <laughs> Dawaj buty, kurwa.
Dobrze, co powiesz o tym projekcie?
No właśnie, chciałem to właśnie powiedzieć.
No fajnie, to, to jak będzie, no, będziemy szli.
No, pamiętacie tą trójeczkę, jaką odbieraliśmy w Holandii? Że jakiś tydzień temu to się działo, to jest właśnie ta czarna trójka. Zobaczcie, na jakim etapie już jesteśmy. Już w ogóle mamy przód rozebrany, bo mamy spasowane drzwi. Te drzwi w ogóle są nowe, już tam leżą, zaraz wam pokażemy, że te drzwi mamy nowe. Zobaczcie, nie mamy już poszycia, mamy już wszystko przygotowane pod blacharkę. Za niedługo lecimy, wstawiamy poszycie. I co? No i geometrię mamy zrobioną. Auto stoi na kołach, już normalnie się porusza samo, mamy geometrię już wycentrowaną. Za niedługo wjeżdża poszycie, wjeżdżają elementy blacharskie, będziemy robić lakier i co? No i będziemy coś nagrywać dla was, nie? Za niedługo wleci cały materiał i będziecie widzieć sami.
Czyli tak zaczyna się kolejna historia.
No tak. Teraz właśnie idziemy w tą technologię stalowych nitów, nie? Gdzie ma, mało, to jest w ogóle, to jest w ogóle technologia lotnicza, nie? My w tą technologię teraz będziemy szli, bo to jest w ogóle, jeżeli blacharstwo samochodowe, to jest w ogóle innowacyjna technologia, nie? Teraz mało ludzi w ogóle zgrzewa, mało ludzi spawa, coraz więcej ludzi e, używa stalowych nitów, nie? E, my też właśnie w tą metodę chcemy iść, bo po pierwsze czas, ekonomia, po drugie czysta praca, e, po trzecie nie ma obróbki potem, bo zobaczcie, jak robicie e, do nitu, musicie wszystko ładnie obrobić, e, jak robicie spaw, to musicie go też ładnie obrobić, musicie do tego zrobić później mastykę i tak dalej, musicie dokładnie oczyścić te, te miejsca, a w momencie, kiedy wy robicie nit, macie idealnie spasowane poszycie, tylko strzelacie na kleju i macie już gotowca, nie? Macie tak, jak na przykład przychodzi maszyna w fabryce, wam ładuje, ładuje zgrzew i mają na gotowo, nie? Więc my też będziemy stawiać na ekonomię, wykorzystanie maksymalnie czasu, żebyśmy się nie musieli, za przeproszeniem, pierdolić z tym, nie?
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
No, także my będziemy w tą technologię na pewno szli. Już, już obserwujemy właśnie firmę Herkules, to możecie sobie wbić, zobaczyć Herkulesa, zobaczyć, jakimi narzędziami handluje i właśnie będziemy od nich sięgali właśnie po to urządzenie do, do ładowania tych stalowych nitów. Szczególne to jest konieczne na przykład, gdzie macie B M-ki, macie kielichy aluminiowe i mamy podłużnice stalowe i łączenie aluminium z czarną stalą jest sporo problematyczne, ale używając właśnie tego kleju przeznaczonego do łączeń i, i tej metody właśnie na, na nit, no to macie problem rozwiązany, nie? Samego tego spoiwa. Jest to zrobione zgodnie ze sztuką, jest to tak samo wytrzymałe, a nawet bardziej wytrzymałe od zwykłego spawu. Uwierzcie mi na słowo, że ten nit jest tak, tak twardy, tak, tak solidny w łączeniu, że no nie ma opcji go rozłączyć, nie? Ja kiedyś próbowałem taki, taki nit rozwiercić, to normalnie wiertło się tępi, nie? I co, jak ci się podoba B M K?
Super.
Super. A ty, lakiernik, co tam?
Bueno, fest.
Podoba ci się bęka?
Mhm. Podoba.
A co byś w niej zmienił?
Światła.
Światła?
Światła?
A co jest z nim nie tak?
Czemu? Patrz. Ringi mu. Jeden, drugi.
Co byś zrobił? Da, jakie byś dał światła?
No by... Aha. Ja.
Jakie?
Z tego auta.
Z R osiem światła?
Nie.
No, to będzie kostium przyszłości. Działamy pełną parą. Zobaczymy, co tam Łukasz robi. Tutaj ten bolid już też będzie za niedługo latać. Mamy do niego fajny plan, bo, bo wjedzie nowy cooler Wagnera, turbo hybryda i będziemy szli pod pięćset koni. Łukasz już kończy spawać. Mamy elegancko, siema Łukasz, kończymy, kończymy wstawiać poszycie.
Dwa. Ręka.
Mamy ładnie zrobione. Pokaż, Łukasz, szpary, jakie mamy.
Idealne.
Idealne musi być, no. Zobaczcie, jak wszystko siedzi. Lala. Będzie lala. Także u nas nie ma przewózki, nie ma szpachli. A jak jest, to bardzo minimalne.
Nie ma, nie ma opierdzielania.
Siema Martin, co tam? Dobrze? Bardzo dobrze. Pomocnik jest, także jutro wjeżdża podkładzik i co? No i będziemy powoli lakierować, nie?
Co ten Dawid to tu robi? Dawid, co robisz?
Grunt to się dobrze ułożyć w życiu. <laughs>
A no tak, faktycznie. O, jakieś młode fajne wchodzą. Coś się to dzieje.
I, i piękna felga, która wjedzie.
No ja no. A felga jaka wiedzie, to zaraz Państwu pokażemy. No tak, nie ma to jak poleżeć w pracy. Dawid.
Mówię, grunt to się dobrze ułożyć.
<laughs> Zobaczcie sobie, jaka ładna loteczka. Lampa oczywiście przyjdzie. Ale projekcik już piękny. O, takie będą felgi ładne. Oczywiście tarcze też nowe. A tutaj proszę, wisienka na torcie. Zobaczymy, co ten mój wspólnik tu robi.
Jaram się mocno w ogóle, że projekt dobiega końca. Za dwa dni będzie premiera. Zobaczcie, jak to się prezentuje. To jest obłęd w ogóle. Został mi tylko ryj. Składamy, już powoli, powoli kończymy. Za niedługo będzie gość odpowiedzialny za karbon na dachu. Za chwilę się powinien zjawić i robić temat. Eee, za moment będziecie mieli przebitkę tutaj, o, jak to wyglądało. Jak będzie wyglądał teraz. Na pewno zdecydowanie lepiej. Zostało nam pomalakierować felgi. Zobaczcie, mamy dwa dni. Musimy zrobić układ hamulcowy, regenerację zacisków, regenerację alufelgów, założyć nowe opony, zrobić dwuetapową polerkę i na to wszystko mamy tylko trzydzieści godzin.
Idę zobaczyć, co ten majster tam robi. Auto odpalone, chodzi już tyle czasu. Majster, co robisz? Majster, no co ty?
Co?
Co robisz?
No, słucham.
Co słuchasz?
No bo każdy coś stuko, nie? O! Na wydechowym.
<laughs>
Czekaj. Drugi cylinder. Ja.
Panie doktorze!
Tu stuko.
Panie doktorze! A będzie żył?
Czekaj. O, pompa nie wyje.
<laughs> Kończymy. Poszycie zrobione, za chwilę wlatuje podkładzik. No i co? No i będziemy lakierować w dniu jutrzejszym karoserię. Tutaj Łukasz kończy Mitsubishi. Elo, elo Łukasz.
Siema.
Łukasz tak zrobił robotę, że normalnie z wrażenia aż kurwa strzela.
No, tak by to było. Tylko gazu brakło i przełączyło na benzynę. Ale chodzi no.
Ty Łukasz, dawaj zrób zdjęcie tej bazy.
No robię. Jo, motherfucker.
Mamy pasażera ze sobą. Podoba mu się jazda. Wybrał sobie wygodne miejsce. Idealnie. Idealnie. Siemka, ostatnio dodałem relację odnośnie firmy Blue Gem, która okleja nam lampy, że się nie zjawili. Chodźcie zobaczyć coś sami. Przyjechał pan na poprawkę tej lampy drugi raz. Zrobił lampę drugi raz, minęło pół godziny, dosłownie pół godziny minęło. Ta folia się znowu zaczęła odklejać, dzwonimy do gościa, gościu wraca i grzeje zapalniczką żarową lampę, rozumiecie to? Poprawia ją i grzeje zapalniczką żarową. W efekcie czego zniszczył nam samochód, spalił lampę. Zobaczcie sami, spalił lampę. Eee, nie dość, że ta folia jest źle ułożona, to jeszcze dodatkowo jest zniszczona ta lampa. Eee, I na nasze prośby, już pomijam to, że myśmy tutaj paluchami doklejali tą lotkę, ten karbon. Tutaj jest nawet widać, ta folia jest zagięta, tutaj to też było nieumiejętnie zrobione, to nawet widać, zobaczcie sami. To też jest nieumiejętnie, ale to na to już przymrużyliśmy oko. Kompletnie, e, kompletnie jakby się do tego nie odnosiliśmy. Prosiliśmy go kilkukrotnie, żeby oddał nam pieniądze za tą lampę, bo lampa w A S O kosztuje dziewięć i pół stówy. Mówimy, że no co, no nie będziemy jeździć bez lampy, no, no nie będzie samochód stał bez lampy, no bo to bo przecież będzie dziura w bagażniku, będzie wilgoć, e, będą wchodziły zwierzęta albo jakieś owady i tak dalej, nie? E, no mówię, odda nam kolega pieniądze, zwróci nam za usługę te pieniądze i my mu damy tą lampę, niech sobie zrobi z nią co chce. On mówi, że mamy mu dać czwartą, ostatnią szansę, rozumiecie to? Jak ja mam zaufać osobie po raz czwarty, żeby po prostu w obawie o samochód, żeby ona mi robiła lampę. Skoro do trzech razy nie potrafi zrobić prawidłowo jednej lampy, no to znaczy, że po prostu nie umie tego robić, nie? Że jest po prostu tandeta, a nie usługa i, i taka jest prawda, nie? No i teraz e, kolejny raz e, Do niego dzwoniłem z prośbą o... z ultimatum wręcz, nie? Bo mówię, że wystawię mu opinię, e, nagram ten filmik, jeżeli on faktycznie nie, nie podejmie rękawic e, zrobienia coś z tym, e, już nie o to, żeby poprawę, bo ja już nawet nie, z nim to już naprawdę bym nie chciał nic ugrać, a co dopiero robić jakąkolwiek usługę i, i korzystać z jego usług. Grzecznie poprosiliśmy, żeby po prostu zwrócił nam pieniądze, bo lampa nie jest tania, samochód też nie jest tani. Usługa ogólnie to już w ogóle jest dramat u nich i tak dalej. No i tyle, i nie będziemy się tutaj dalej rozwodzić, nie? Oprócz tego, że ta relacja będzie dwadzieścia cztery godziny trwała, to zaraz przed jej wygaśnięciem dodajemy ją jako rolkę i tak długo będę sponsorował ten post, aż wszyscy się dowiedzą, jak to wygląda, jaki to jest człowiek, pan Mateusz, który kurwami rzucał do słuchawki za przeproszeniem do mojego wspólnika, mówiąc, że po prostu bawimy się w youtuberków i, i nie wiadomo jak nas określając. Po prostu no, zachowanie poniżej jakiegokolwiek poziomu wychodzenia klientowi naprzeciw, dla mnie to jest, to jest żenujące, jak można tak traktować klienta i, i jakby nie, nie ten, nie udzielić mu rękojmy, a co najmniej zwrotu pieniędzy, jeżeli jest coś zniszczone, nie? Bo poprawić to możesz już drugi raz, trzeci raz, ale jeżeli do trzech razy ktoś czegoś nie poprawia, a na koniec zniszczy ten, ten przedmiot, to mienie, no to niestety, ale trzeba się wywiązać z konsekwencji i tyle, nie? Więc ja osobiście i jako firma nie polecam, nie wstawiłbym tam samochodu nawet na, na pranie, bo bym w obawie, że, że mi zaleje środek. I szczerze mówiąc, Wam też odradzam, jeżeli będziecie chcieli oklejać lampy, to być może wszędzie, tylko nie tam, bo, bo, bo mówię, no widzicie sami, jak lampa wygląda. W ogóle samo podejście z zapalniczką żarową wygrzewać lampę. Tłumaczenia jakieś, że oni lampami na warsztacie wygrzewają. Równie dobrze mógł samochód zabrać na warsztat, mógł lampę zabrać na warsztat, mógł cały samochód zabrać. Nie ma problemu, by powiedział, że trzeba postawić samochód na warsztat, żeby te lampy wygrzać, czy cokolwiek, jakaś inna metoda, to wystarczy powiedzieć, nie ma problemu, by, byśmy samochód dostarczyli i tyle, nie? I finał, więc mówię, dla, dla mnie po prostu zero profesjonalizmu i, i już, nie? Także nie polecam i nie pozdrawiam.